Pokój i dobro. Dzisiejsza niedziela jest niedzielą świę- świętej rodziny Jezusa, Maryi i Józefa, w której odczytujemy fragment Ewangelii opisujący odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Maryja jako matka powinna zdawać sobie sprawę z tego, że jej syn ma boskie pochodzenie. Przecież słyszała słowa anioła podczas zwiastowania, słyszała słowa Symeona i zapowiedzi dokonującej się na jej synu Jezusie Chrystusie, a jednak to macierzyństwo i połączone z zagubieniem jej syna budzi pewien niepokój. Po odnalezieniu Pana Jezusa wypowiada słowa: Synu, coś nam uczynił. Ja z Ojcem szukaliśmy Ciebie. Jest ta troska wpisana o dwunastoletniego Jezusa w życie Maryi. Pamiętam taką sytuację z seminarium. Moja mama po dłuższym, dłuższej przerwie nieodzywania się dzwoni i zadaje pytanie, czy mogłaby prosić brata Bartłomieja do telefonu. Współbrat odpowiada, że jestem na mszy świętej i przekaże, bym po mszy świętej podszedł do telefonu. Moja mama, nie czekając długo, dzwoni w momencie zakończenia mszy świętej, myśląc, że jestem pod telefonem, i zadaje, zadaje pytanie bratu, który odebrał telefon: jak żyjesz? Dobrze? Dobrze. Zdrowy jesteś? Zdrowy. Bartłomiej? Nie. Aleksy. I chwila ciszy. Z tego względu, że no, to ta długa przerwa braku rozmowy powodowała troskę. Kiedy spojrzymy na życie Jezusa, Maryi i Józefa, widzimy tam niezwykłą więź, która panuje między nimi i troskę. Pomimo tej pewności tych wszystkich wydarzeń, które dzieją się na kartach Ewangelii, Maria jest niespokojna, bo macierzyństwo nie eliminuje strachu w jej życiu. Co może wynikać z tego fragmentu do nas? Pokazuje ten fragment troskę o sprawy Boże w życiu Pana Jezusa. To jest też kwestią każdego z nas, by wziąć odpowiedzialność za swoje życie w kwestii naszej wiary względem Pana Boga. I druga rzecz, życzę drogim rodzicom, matkom, ojcom, by dopóki mogą, brali odpowiedzialność za życie i wychowanie swoich dzieci na chwałę Pana Boga.